A jak to wygląda z perspektywy Białorusi, panie ministrze? Ile Solidarności się przydaje, a ile zostaje jako ostrzeżenie właśnie?
Ten fakt, że jestem tu, teraz, dzisiaj, w sercu Gdańska, w Europejskim Centrum Solidarności, jestem w Telewizji Narodowej Polski i mogę mówić w imieniu Białorusinów walczących o swoją wolność i demokrację, to już jest inspiracja, to jest, jest znak Solidarności, tak to odbieram. Ja może zacznę z własnej osobistej refleksji, wspomnień z dzieciństwa. Pamiętam ten rok, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Wtedy miałem siedem lat. Mój ojciec, szedliśmy razem wieczorem, późnym wieczorem, to było trzydziestego sierpnia, myślę, że tak, tak teraz mogę myśleć. I on mnie powiedział, wiesz, a w Polsce jest rewolucja. W Polsce robotnicy powstali przeciwko reżimu radzieckiemu, reżimu P R L. I on był prostym człowiekiem, on był robotnikiem, ale również dorabiał jako rzeźbiarz metali w warsztacie. I właśnie szliśmy z tego warsztata i on mnie powiedział, wiesz, kto stoi na czele Solidarności Polskiej? Elektryk Lech Wałęsa. I ja jestem elektrykiem. I ja pamiętam to ze swojego dzieciństwa. Później, dwadzieścia pięć lat później już byłem ambasadorem, ambasadorem w Polsce i byłem zaproszony na dwudziestą piątą rocznicę obchodu Solidarności, porozumień sierpniowych. I byłem ze swoją córką, Janą. I zrobiliśmy zdjęcie z panem prezydentem Lechem Wałęsą. I to zdjęcie było w moim mieszkaniu w Mińsku, zawsze na miejscu, żeby wszyscy to mogli obejrzeć. Minęło jeszcze dwadzieścia lat i ja jestem uhonorowany Nagrodą Solidarności imienia Lecha Wałęsy. I już mój ojciec nie żyje, ale ja mam ten obowiązek walczyć o to, o co on marzył. Marzył o wolną Białoruś. I ja będę walczył o to. Oczywiście dla nas Solidarność jest inspiracją, dla wszystkich Białorusinów. Lech Wałęsa, Solidarność, protest. Um, ale zdajemy sobie sprawę, że tylko Białorusini mogą zmienić nasz kraj. Tylko my możemy wywalczyć tą wolność. Ale Solidarność jest to słowo i gest i wsparcie, które jest strategicznie ważne dla nas. I to, że Polska jest razem z nami i to, że mogę tu być dzisiaj, to jest bardzo ważne nie tylko dla mnie, a dla wszystkich Białorusinów. Za to od całego serca dziękuję.
Panie ministrze, w Polsce ogromną grupę osób, które przybyły do nas z Białorusi, ponieważ nie mogły, podobnie jak pan, być w tym kraju, który jest krajem okupowanym, można powiedzieć. Jak pan patrzy na sytuację osób z Białorusi, które się w tej chwili w Polsce znajdują?
Polska jest bramą dla Białorusi i Polska będzie bramą dla narodu białoruskiego na zachód. Jestem przekonany w tym i teraz powinniśmy robić wszystko, żeby budować tą przyszłość. I to, co mówimy teraz o Ukraińcach na, mieszkających na terytorium Polski, powinniśmy też pamiętać i o Białorusinach, bo na Białorusinów mieszka w Polsce teraz co najmniej sto pięćdziesiąt tysięcy i szacunki są dwieście pięćdziesiąt tysięcy, którzy byli zmuszeni opuścić Białoruś, a tak de facto deportowani z terytorium Białorusi w związku z atmosferą strachu i terroru, który stworzył reżim Łukaszenki. Ważne podzielić reżim Łukaszenki i naród białoruski, bo często ostatnio też obserwuję, że brak słów, brak wiedzy, brak informacji, nie wystarczy informacji o tym, co tak naprawdę się dzieje na Białorusi. Jeżeli Łukaszenka kontynuuje represje w naszym kraju, jeżeli codziennie wsadza do więzień Białorusinów, o tym oczywiście niestety pisze się mało i mówi się mało, ale to oznacza, że naród białoruski nadal walczy, że naród białoruski nie e, dąży, dąży, nadal dąży ku temu, żeby być wolnym narodem. I to ważne, ważne docenić. My, jako Białorusini, na pewno mieszkając w Polsce, nie stwarzamy żadnych zagrożeń dla społeczeństwa polskiego. I myślę, że nikt nie może nam zarzucić tego. My pracujemy na to, żeby utrzymać swoje rodziny, żeby płacić podatki, żeby być tolerantnymi członkami społeczeństwa polskiego, ale również otrzymujemy doświadczenie, jak żyć w kraju demokratycznym, jak żyć w wolności. Jestem przekonany, że później, może nie większość, a może i większość Białorusinów wróci na Białoruś, a na pewno wszyscy będą chcieli wracać do naszego kraju, do Białorusi. Dzisiaj obserwowałem wizytę pani Ursuli von der Leyen, przewodniczącej Komisji Europejskiej, pana premiera Tuska na granicą polsko-białoruską. I mówiono sporo o tym, że ważno budować, inwestować w ochronę granic. I będąc premierem Rzeczypospolitej Polskiej, czy będąc premierem Litwy, Łotwy, robiłbym to samo. Inwestował w obronność. Ale moim zdaniem na dzień dzisiejszy brakuje drugiego elementu tej strategii. Strategia powinna być dwutorowa, bo naród białoruski to nie jest Rosja. Białorusini to nie są Ruscy. Białorusini są Europejczykami. Białorusini pokazali w roku dwa tysiące dwudziestym, że chcą żyć w wolności. Wspierajmy ten naród teraz, dzisiaj. Nie próbujmy stworzyć sytuację, że w centrum Europy powstanie Północna Korea dwa zero.
Hmm.
Wspierając Komisję Europejską i rząd Rzeczypospolitej Polskiej, ja również jako już nie polityk, może nie dyplomata, bo nie wypada mnie, ale jako laureat Nagrody Solidarności imienia Lecha Wałęsy apeluję, nie zamykajmy Białorusinów za tym murem.
Trzeba, żeby Białorusini mieli możliwość tu przyjechać, dostawać wizy, otrzymywać edukację, bo inaczej pojadą do Sankt Petersburgu i Moskwy i będą za jakimś czasem już reprezentować stanowiska Kremla, Moskwy. I okaże się taka sytuacja, że ci żołnierze, którzy dzisiaj byli przed konferencją prasową premiera i przewodniczącej Komisji Europejskiej w mundurach białoruskich, już będą stali w mundurach rosyjskich. I wtedy za kilka lat będą gotowi już naprawdę zaatakować Polską, Unię Europejską, Litwą, Łotwą. Inwestujmy w społeczeństwo, bo społeczeństwo białoruskie jest europejskie, jest otwarte na świat. Ono chce być częścią Europy. I te środki, które wydają, wydaje Unia Europejska, chociażby część, trzeba kierować na wsparcie prodemokratycznych dążeń społeczeństwa białoruskiego, żeby chcieli również żyć w kraju niepodległym.